Zresztą też taki jakiś super. W to wybitny <laughs> nie jestem. Boże, jestem tak debilną, tępą dzidą. Hej, siemanku, witam was bardzo serdecznie, moi diabelni przyjaciele. Ja jestem Defisto i witam was ponownie na serwerze Mineplexa. Tym razem nie zagramy sobie w Turf Wars, bo stwierdziłem, że no nie ma na razie nowych mapek, a grać cały czas na tych samych jest bez sensu. Dlatego postanowiłem wam pokazać Super Smash Mobs. Jeżeli lubicie Craft Brothers, to jest coś, co wam się na pewno bardzo spodoba. Jest to właśnie taki Craft Brothers, ale jakby bardziej rozwinięty. My sobie weźmiemy Spidera. Tu widzicie, możemy grać szkieletem, Iron Golemem, Spiderem, Slime'em i potem za gemy oczywiście Creeper, Enderman, Snowman i tym podobne. Czym to jest lepsze od Super Craft Brothers? A tym, że jest bardziej rozwinięty. Na przykład Spider ma... Normalnie w Super Craft Brothers mamy podwójny skok. To też jest podwójny skok, tylko że Spider ma taki jeszcze fajny, jakby on podskakuje do przeciwników. Patrzcie, takie tu. Do tego mamy stringi, czyli możemy strzelać strzałami jako Spider. I możemy strzelać tym, jak to się nazywa, pajęczyną. Wiadomo, strzelimy pajęczyną, to przeciwnik się zatrzyma. O, patrzcie, patrzcie, o! Gin, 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 gin. Dobra, pięknie, piękny skok do tyłu. Fuck, no taki spider ziomek. Masz, masz, gin. Masz, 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 szybko pokażemy, że Defisto jest najlepszy. O ty, patrz, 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 patrz. Ja nie spadnie. Tak, to skok Spidera jest naprawdę fajny, bo można go bardzo fajnie... O jest, Defisto go zabił! Można to bardzo ładnie wykorzystać do takiego, wiecie, doskakujesz za pleców i koleś już nie wie, co ma zrobić. O, to jest potężny atak, to jest dopiero. Dobra, trzeba tego golema. Ale się schował za tym. O, masz, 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 dobrze. <laughs> Kocham być Spiderem w tej grze. Tak, pokaż Defisto, że jesteś najlepszy. Yeah. You killed. Okej. Dwóch tych. O nie! <laughs> Boże, jakbym tu spadł, to by było tak, tak epicka przegrana. Patrz tego, jak się tam czai. Chcę już nas do skoku, bo Iron Golem, musicie wiedzieć, że on tak fajnie potrafi atakować do skoku właśnie w ten sposób.
Raczej z doskoku, także skacze na nas i nas pięknie zabija. Ale my jesteśmy oczywiście silniejsi. Jesteśmy sprytniejsi niż taki tępy Iron Golem. Aczkolwiek możliwe, że ja nie umiem po prostu <laughs> grać Iron Golemem i dlatego mi się to wydaje takie ciężkie. Patrzcie, szkielet nadchodzi. O, jak mnie pięknie tutaj ten odepchnął, ale widzę, że nam ucieka, dlatego będziemy go gonić. No chodź tu. Przecież przed Defisto nie uciekniesz. No ty mały. Ale mi noga ścierpła rany. O nie, nie, Defisto, jesteś tak głupi. Boże, jesteś tak tępą dzidą. Rany, jak można być tak tępą dzidą jak ja? Dobra, nieważne. <laughs> Nie! Jak? Jak to się stało? Dobra, nie podchodzimy do krawędzi. No nie, no stracić tak tempo dwa życia. To już naprawdę trzeba być mną. O, giń, giń. O tak, Spiderem się bardzo fajnie gra przeciwko szkieletom. Ponieważ oni sobie strzelają tutaj do nas, a my tak ładnie ich od tyłu możemy się zakraść. Ale widzę, że kolega tutaj Spiderem za ładnie nie umie grać. Ja zresztą też taki jakiś super... W to wybitny <laughs> nie jestem. Boże, jestem takim debilną, tępą dzidą. <laughs> Jest mi smutno, wiecie? Bardzo mi smutno. Tak sobie dobrze radziłem. A to ja wiem dlaczego, bo ich obrażam. <laughs> Nadchodzę! <laughs> Nadchodzi śmierć z niebiosa. Patrz, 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 jak go weźmiemy, jak go weźmiemy, jak go weźmiemy, dobra. Teraz zanim ten nie tu... Nie. Moi drodzy, przepraszam, przegrałem. <laughs> Ale zagramy jeszcze raz, prawda? Dobra, to widzimy się w następnym odcinku. No zawsze mówię w następnym odcinku. Dobrze wiecie, że chodzi mi o... Nie mogę wyjść. Dobrze wiecie, że chodzi mi o następną mapkę. Dobra, ziomeczki, wracamy do gry. Ponownie jestem Spiderem, jednak teraz będzie dosyć ciężko, ponieważ mamy dwie dosyć potężne klasy w meczyku. Jest to Creeper, właśnie ten tutaj. Tylko on nie wie, że ja mogę. I ten oto Creeper właśnie, <laughs> o, nie pozwolicie mi powiedzieć, jest dosyć silny, a do tego jest tam gdzieś Blaze. A Blaze mnie trochę przeraża. Ale mapka jest całkiem fajna. Dobra. <laughs> Nie spadnę tak jak wtedy. Wow, co za eksplozja.
Kurde, ten creeper jest naprawdę dobry. Jak ja mam ciebie pokonać? What the fuck? Wchodź, wchodź, wchodź po tej ścianie, wchodź, wchodź. No czemu nie wchodzisz po ścianie? Jaki ten creeper ma potężny wybuch. Dobra, dobra, jesteś mój, jesteś mój. Ha, dobra. Brawo, Defisto. Jak jesteś trochę silny. Ciebie też trochę tu zabijemy. Spadłeś? Mam nadzieję. Okej. Teraz gdzie jest ten creeperek? Tutaj nasz? Nie, nie mała pałko. Nasz pudło. Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj przed Defisto. I tak nie unikniesz śmierci. <laughs> Rany, ten wybuch jest naprawdę silny. O, to jest Blaze, to jest Blaze. Ja czuję Blaze'a za swoimi plecami. Uff, Jezu, poczekajcie, bo to jest naprawdę ekscytująca walka. <laughs> Jak go pięknie załatwiłem, a ten Iron Golem załatwił Blaze'a. Tak więc rozgrywka się robi coraz ciekawsza. Nie skacz tam! A, nie zauważyłeś mnie. Dobra, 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 dobra. <laughs> Dalej zabij go, zabij go. Pięknie, Defisto, jesteś mistrzem. Aczkolwiek ten creeper jest naprawdę niebezpieczny. Jeszcze ani razu nie zginąłem. Ale go zrobiłem w konia. Lol, lol. Co się dzieje? <laughs> Zginąłem, dobra. Ale to było do przewidzenia, bo jest naprawdę silny ten creeper. O, gin, gin. Ten Blaze jest strasznie kampiący. <laughs> Kiedy my tu sobie z creeperkiem walczymy po cichutku. Fuck, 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 fuck. Nie dam się. Nie dam się. Lol. To jest, Jezu, ten skok do przodu jest naprawdę pomocny przy takim creeperze. Jak sami widzicie. Dobra, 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 dobra. Zginął, dobrze. Pan premier ma jeszcze dwa życia, a ten Tamenda, który tam się czai na... A nie, dobra, jest tam. Ma jeszcze trzy życia, bo jest kolejny kamper. Ale ja cię załatwię. Dobra, załatwiony, <laughs> załatwiony.
O Jezu, co tu się dzieje? To jest naprawdę... <laughs> Nawet nie wiecie, jakie to są emocje wielkie. Taki sport ekstremalny. Zginąłem, serio. Teraz nie mogę zginąć. Tak? Nie. Ja cię jeszcze załatwię. No, nie byłem śpiący, mówiłem, że nagrywam. Jakiej trzeciej rano? Okej. Wybaczcie za ten mały przerywnik. Muszę mówić troszeczkę ciszej. Na szczęście już kończymy meczyk. Mam nadzieję, że tego Blaze'a załatwię szybko. Oj, gin, kochany Blaze'ie. Ha, nie wierzę, serio. Uległ tak bardzo mi. <laughs> Nie uległ? Czemu on ma wciąż dwa życia? Jak to się stało? <laughs> Nie. Moi drodzy, na tym zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki, polajkować. Wszystko. Wiecie, co macie robić. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.